Piąty turniej Oldboyów o Puchar Gminy Rybno został rozstrzygnięty w ubiegłą niedzielę na korzyść gości. W meczu finałowym zespół Szynka Meble pokonał Start Działdowo.
Dziś w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie odbywa się piąty turniej Old Boys o Puchar Wójta Gminy Rybno. Zawodnicy wiekowo 35 lat plus. Zgłosiło się na nasz dzisiejszy turniej 9 zespołów. Co cieszy mnie ogromnie, że dwa zespoły są z terenu gminy Rybno, Stara Gwardia Rybno oraz Sołectwo Dębień, drużyna pana Grześka Januszewskiego. Rozdzieliliśmy te 9 zespołów na dwie grupy, A i B. Z każdej grupy awansowały po dwa zespoły. Później odbyły się półfinały, mecz o trzecie miejsce i finał dzisiejszych rozgrywek. Turniej został zorganizowany przez grupę Młodzieży w Rękach Młodych oraz oczywiście przez Gminę Rybno i Ośrodek Sportu i Rekreacji w Rybnie. Serdeczne podziękowania dla władz z gminy Rybno, które oczywiście wspomagają tutaj nasz dzisiejszy turniej. Podziękowanie dla pani kierownik Hanny Bem za to, że oczywiście udostępnia nam tutaj halę. Podziękowania serdecznie dla sędziów z Działdowa, pana Zbigniewa Cegiełki oraz Pawła Wołkowskiego, którzy sędziują profesjonalnie dzisiejsze nasze zawody. Mamy nadzieję, że turniej się podoba. To jest piąta edycja, więc drużyn jest coraz więcej z roku na rok. Piąta edycja i mam nadzieję, że najlepsza drużyna zwycięży. Tytułu mistrzowskiego nie obroni Petarda Klonowo, bo dzisiaj ich nie ma na turnieju, więc będziemy mieli nowego mistrza.
Ponownie gmina Rybno jest areną zmagań, tym razem oldboyów 35 lat i starszych zawodników grających w cesarzową sportu, jaką jest piłka nożna. Obiekt publiczny, jakim jest hala sportowa Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie, pracuje, cały czas jest użytkowana i o to w tym wszystkim chodzi. Podziękowania dla pani dyrektor Hani Bem, która potrafi te rzeczy w sposób właściwy poprowadzić. Dzisiejszy turniej to jest już piąty z kolei, organizuje go grupa w rękach młodych pod przewodnictwem Sylwestra Kasprowicza. Ten człowiek, ten radny robi wiele różnych imprez, między innymi właśnie tego typu turnieje i podziękowania dla niego, że ma na to siły i wolę działania. Potrzeba nam jak najwięcej ludzi, którzy chcą coś robić dla otoczenia, którzy powodują, że przebywamy razem, działamy zespołowo, komunikujemy się, nie siedzimy przed kanapą czy przed telefonem komórkowym.
Jakie sportowe emocje czekają nas w najbliższych dniach, tłumaczy Sylwester Kasprowicz.
Grupa w Rękach Młodych organizuje za tydzień, na co serdecznie oczywiście zapraszamy, piknik charytatywny dla Ksawerego. Już za tydzień w niedzielę tutaj w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie, ale też w Zespole Szkół w Rybnie odbędzie się piknik charytatywny połączony z turniejem piłki nożnej, w którym zmierzy się 16 drużyn. Odbędą się także biegi na dystansie 5 km Pobiegnie 80 uczestników. To wszystko robimy dla Ksawcia. W zespole szkół od godziny 11 za tydzień w niedzielę także odbędzie się piknik charytatywny. Tam będziemy mieli mnóstwo atrakcji dla dzieci, ale także będziemy mieli atrakcje dla starszych. Zapraszamy na pyszne jedzonko, które będzie przygotowane przez Koła Gospodyń Wiejskich. Będzie też możliwość zrobienia sobie super zdjęcia na fotobudce 360. Także za tydzień w sobotę organizujemy galę sportu w Centrum Kultury w Rybnie. Tam nagrodzimy najlepszych sportowców z terenu gminy Rybno. Zostaną wręczone także stypendia sportowe, ale też nagrody za rywalizację z ubiegłego roku. 1200 km biegiem po gminie Rybno, 1200 km rowerem po gminie Rybno i 600 km biegiem po gminie Rybno.
Wszystkie te wydarzenia obejrzycie na portalu Moje Działdowo.